Witajcie! Dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami odpowiedzią na pytanie, kto powinien poddać się badaniu psychologicznemu. Wbrew pozorom liczba zawodów, do wykonywania których niezbędne jest wykonanie takich badań, nie jest wcale taka mała. Konieczność wykonania badań psychologicznych reguluje szereg ustaw i rozporządzeń. Ja wymieniłam tutaj tylko te najważniejsze. Wynika z nich, że badaniu psychologicznemu poddawać muszą się kierowcy, osoby chcące pracować jako żołnierze, strażacy, policjanci, piloci, strażnicy, osoby, które chciałyby posiadać pozwolenie na broń, pracownicy ochrony fizycznej, osoby pragnące pracować jako sędziowie, prokuratorzy, kuratorzy, osoby chcące pracować na kolei, na przykład jako maszyniści, kontrolerzy biletów, a także szereg osób kierowanych na takie badania w ramach badań profilaktycznych z medycyny pracy. I zacznę od osób kierujących pojazdami. Są to badania wykonywane z ramienia psychologii transportu. Wykonuje się je, żeby orzec o tym, czy istnieją jakieś przeciwwskazania psychologiczne do kierowania pojazdami. I pierwszą grupą, która podlega takim badaniom, są tak zwani kierowcy zawodowi, czyli tacy, którzy starają się o uzyskanie, przywrócenie lub przedłużenie uprawnień w zakresie prawa jazdy kategorii C, D, C plus E, D plus E lub kierowania tramwajem. Drugą grupą są kierowcy, którzy coś przeskrobali, a więc uczestniczyli w wypadku drogowym, prowadzili pojazd w stanie nietrzeźwości lub też przekroczyli dozwolone dwadzieścia cztery punkty karne. I trzecią grupę stanowią kierowcy pojazdów uprzywilejowanych lub przewożących wartości pieniężne, a także instruktorzy i egzaminatorzy. To tyle, jeśli chodzi o badania z psychologii transportu. Chciałabym jeszcze krótko wspomnieć o badaniach z medycyny pracy, ponieważ jest spora grupa osób, która właśnie z tego ramienia jest poddawana badaniom psychologicznym. W myśl rozporządzenia Ministra Zdrowia i Opieki Społecznej badaniu psychologicznemu powinniśmy być poddani wtedy, kiedy pracujemy w narażeniu na czynniki toksyczne, niekorzystne czynniki psychospołeczne i prace wymagające pełnej sprawności psychoruchowej. I właśnie ta sprawność psychoruchowa budzi pewne kontrowersje. Po pierwsze, nigdzie do końca jej nie zdefiniowano, a po drugie, nie w każdym akcie prawnym prace, które jej wymagają, dotyczą tych samych czynności czy zawodów. Niemniej jednak z ramienia medycyny pracy na badanie psychologiczne najczęściej udasz się, jeżeli kierujesz pojazdem samochodowym, obsługujesz wózki jezdniowe podnośnikowe lub inne urządzenia podnośnikowe, obsługujesz sprzęt drogowy czy budowlany, obsługujesz pulpity sterownicze, pracujesz na wysokości czy posługujesz się bronią. Pamiętajmy jednak, że to zawsze lekarz decyduje w oparciu o przepisy i wytyczne, kiedy i kogo wysłać na badanie psychologiczne.
I na sam koniec przysłowiowy rzut oka na rozporządzenie Ministra Pracy i Polityki Socjalnej w sprawie prac wymagających szczególnej sprawności psychofizycznej. Lista ta zawiera trzydzieści sześć grup zawodów, do których wykonywania niezbędna jest szczególna sprawność psychofizyczna. Nie zawsze pokrywa się ona z wytycznymi z medycyny pracy. Zawiera szereg zawodów, zaczynając od operatora suwnicy, poprzez pracę przy otwartych źródłach promieniowania, a kończąc na treserze dzikich zwierząt i akrobatach cyrkowych. Jak widać, jest spora różnorodność zawodów. To by było na tyle dzisiaj. W kolejnych postach postaram się przybliżyć Wam, jak wyglądają poszczególne badania psychologiczne. Do usłyszenia.